Żeby zrobić mini tortilla z tuńczykiem, na gotowym placku rozsmarowuję łyżkę majonezu. Następnie nakładam pół puszki rozdrobnionego tuńczyka w zalewie. Dodaję pieprz, sól. Posypuję szczypiorkiem i tartym żółtym serem. Zwijam tortillę. Następnie obwijam folią spożywczą i wkładam do lodówki na trzydzieści minut. Po tym czasie odwijam folię i kroję na mniejsze kawałki. I tortilla z tuńczykiem jest gotowa do podania. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i oglądania innych filmów.